Ho, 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 hu, nie będę tego jak. A więc tak, robaczki. Akcja wygląda tego typu, że czwarty odcinek tego nielegalnego procederu składamy. Składamy wszystko pomalutku, wszystko umyte, poczyszczone pięknie, ogarnięte. No i co, składamy cały środeczek, zobaczymy wszystko co i jak. Czy to wypoli, czy to nie wypoli. No i co, no będziemy wszystko widzieć w praniu, jak to się będzie miało, także no co, miłego oglądania. Wrzucamy timelapsa, składamy środek i zobaczymy, kurwa, co w trawie piszczy, kurwa, co w trawie. Także miłego oglądania i lecimy dalej. A więc tak, bąbelki. Ręczek już poskładany. Niestety, ale te klepy z tyłu do biegów, jak i ten cały, ta multifunkcja tutaj, to jest customowe, to nie jest oryginalne z tego auta, więc działać działa, ale wszystko jest jakoś, kurwa, popieprzone, pomiksowane <laughs> i jest nie tak jak należy, jeśli chodzi o funkcję, aczkolwiek działa już wszystko. Teraz tak, parking brake, handbrake parking, coś takiego tam. Zostaje tylko jedna opcja, czyli tutaj nad kołem będzie, kurwa, tango milonga w tej elektrowni jądrowej, tak samo jak u mnie. I Jeszcze zostało tylko pompowanie. Przy pompowaniu zbyt powoli podnosi, pompuje, więc to tak się to może gdzieś i pewnie będzie system ciekł. Mamy tutaj kluczyki. Dobra. Jak się to ma. Fajny teraz taki sztywny, wszystko pięknie, pięknie pogarniane. Teraz co jest pięknego? Piękne jest to, że wreszcie te podświetlania tutaj, to tak wszystko pięknie, mocno świeci, bo wszystko zostało wymyte, wyczyszczone, wysprzątane, także podświetlenie to jest naprawdę bomba. Parking normalnie to aż w oczy razi. Tu mamy włączone i się i ściemni, i rozjaśni. Dobre jest, wszystko działa. Ściemnianie jak i rozjaśnianie. Tak samo tu. Ściemnianie i rozjaśnianie. I teraz suspension został i parking. No to parking, znaczy się handbrake, czyli ręczny, na pewno będzie w nadkolu tylnym, to norma. I coś z pompowaniem, że zbyt powoli napełnia. Tutaj wszystko jest. To jest najśmieszniejsze, że tutaj guzik mode przycisza, nie, przygłaśnia. Guzik od mowy przycisza. Tu jest całkowicie to pomieszane, no bo tutaj coś jest nawstawiane. Tu są klepy, także no możliwe, że to jeszcze zaprogramuję, także będziemy widzieć wszystko. Może się uda, nie wiem, czy mój komputer jest w stanie to ogarnąć, czy w ogóle po prostu trzeba mieć jakiś jeszcze dodatkowy sterownik do tego, nie wiem. Nie wiem, choć się domyślam. Wszystko pięknie poczyszczone naprawdę, wszystko się świeci jak nowe. Także autko w środku naprawdę jak nóweczka sztuka. Co dalej? Jedźmy, jedźmy. Zostało zrobić drzwi. Listę przykleiłem. Szyberdach już zaprogramowany, także szyberdach już działa. Szyberdach zaprogramowany. Posmarowane wszystko. Co jeszcze? Zamki wszystkie posmarowane, pogarnianie. Tutaj nie chodzi, silniczek słychać, ale nie załącza do końca, także tu się coś zjeboszyło z silniczkiem raczej. Co dalej?
Że jest git, jest git. Cały pięknie ogarnięty, posprzątany, jak widać. Wszystko jak fabryka nakazała. No nie ma się do czego dojebać. Jest dobrze. Na sam koniec tylko będzie sprzątanie i nawilżanie tych tapicerek, tego wszystkiego. <clears throat> Szyby działają, fotel działa, także już jest git. No, zostaje tylko dwie pierdoły. Gałki, może zrobić pukankę, jak będzie Marcin chciał. No nic. Także jutro bierzemy się za drzwi kierowcy. Także jest gites. I jeszcze trzeba zdemontować choczyk. Pozdro, robaczki. Dobra, siema robaczki. A więc tak, poniedziałek, święto, święto. A my jedziemy dalej. Dzisiaj rozbieramy drzwi, zobaczymy, ile urobimy. Bo coś nie działa silniczek. Słychać go, że próbuje ruszać, ale nie otwiera szyby. Więc rozbierzemy sobie boczek. Kolejny etap. I będziemy z tym walczyć. Jeśli się uda, no to potem gałki i elektrownia jądrowa za kołem. Porobimy wszystko. Będzie git. Naprawimy tutaj te uszkodzenia, żeby tego widać nie było. Będzie dobrze. Będzie świetnie. Dobra, bieremy się za robotę. Także miłego oglądania. No i tak, robaczki, ktoś już tutaj był, ale to zaraz, żeby ściągnąć boczek, potrzeba nam tylko 4 śruby. Trzeba ściągnąć ten plasticzek, tylko ściąga się go pierwsze z góry i dopiero potem się go wysuwa, bo się pourywa zęby. Tu są akurat ok, ale idziemy dalej. Ktoś tu już był. Tu urwany uchwyt, tu urwany uchwyt i na kleju wciśnięte. Idziemy dalej.
Co dalej? Ktoś dziwnie spinki ściskał tutaj na boczku i poprzecinane kablozy, pouszkadzane, też zaraz sobie będzie trzeba przepatrzyć i nareperować. Idziemy dalej. Mianowicie silniczek pstryka, ale nie chce otwierać. I widzę, że śruby są już ruszane, także ktoś już tu mógł wymieniać i pewnie chyba źle wymienił, albo nie wiedział jak. No, nareperujemy. Druga sprawa. Już połamane, bo połamane. Oczywiście tak spinka nie powinna wyglądać. Nie jest źle, nie jest źle. No ale mogło być lepiej. Dobra, rozbierzemy to, zobaczymy, co jest grane. Wydaje mi się, że źle zamontowali tą całą szynę, ale zaraz będę wszystko widział. Także bierzemy się za to. Jak słychać, silniczek chce iść, ale nie otwiera, więc coś tu będzie zjeboszone. No nic, robimy to dalej, ogarniemy. A, tak to jest poprawiać po partaczach. No ale nic, zrobię. Ja bym nie zrobił. No i teraz robaczki, tak jak przypuszczałem, odkręciłem silniczek, zdemontowałem. No i silniczek chodzi. A że widać, że ruszane było. Ktoś tutaj już coś grzebał. No i tak jak widać, ktoś tutaj coś źle poskładał. No ale nic. Zdemontujemy to i zobaczymy, co jest grane. Naprawimy! Ale tak, robaczki, mamy układ zdemontowany. Teraz, jakbyście chcieli wiedzieć, jak się demontuje uchwyt, to już wam pokażę. Uchwyt jest po prostu taki, że zademonstruję. Szybę sobie opuszczacie troszeczkę na dół, ręcznie, z tyłu, wyciągacie głośnik, zsuwacie sobie normalnie ręcznie na dół, bez silniczka i tylko odginacie to, odginacie to, macie miejsce, żeby rękę wsadzić i macie już szybę odbezpieczoną. Pchacie ją po prostu do góry i wam schodzi z tego. A jak to wyjąć, bo to jest dość ciężko wyjąć z drzwi. Trzeba maksymalnie zsunąć na dół, zjechać, zsunąć na dół te uchwyty. One, jak widać, o, ręcznie idą.
Zsunąć potem całkowicie tą płytę na dół, dołem w prawo i wtedy tą częścią tu wychodzimy i wam wyjdzie. I teraz tak, co żeśmy tutaj zauważyli? Otóż to wszystko wygląda tak, że cały układ normalnie funkcjonuje, nie jest linka uszkodzona ani nic, tylko po prostu zostało to nieumiejętnie po prostu wymienione, nieposmarowane, wszystko jest suche. No i szybka ma troszeczkę problem z pracą. Czyściusieńko nasmarujemy pięknie. Wyczyścimy, poskładamy, zamontujemy z powrotem i będzie chodzić, będzie banglać. Także jedziemy z tym. Więc zagrabaczki. Akcja wygląda tak, tu już jest poskładane, wsadzone, skręcone, zapięte, szyba. I teraz rozebrałem drugą stronę, żeby sprawdzić, czy wina jest w silniczku, ponieważ silniczek cały czas, nieważne czy do góry, czy na dół, kręci się w jedną stronę. Więc rozebrałem prawą stronę, podpiąłem silniczek, silniczek działa w obie strony. Czyli coś się stanęło? Otóż zjebał nam się przełącznik, czyli ten tutaj główny. I teraz patrząc na to, tutaj troszeczkę tak wygląda, jakby to było zalane lekko. Całkiem to jest możliwe. I teraz ten tutaj przyjaciel powinien i tak chodzić, i tak chodzić. A on tak nie chodzi, tak nie chodzi. A jak wciskamy tak, czy wciskamy tak, to cały czas obraca nam silniczkiem w jedną stronę. Czyli będą zimne luty albo coś. Zaraz się bierzemy za rozbióreczkę pomalutku. Poprawimy luty. Myślę, że będzie działać. Raczej to będzie problem. No nic, bierzemy się za to. No i tak, płytkę żem przelutował całą. Idealnie. Każdziusieńki jeden lut. Tak samo z tej strony. Wszystko wygląda jak nowiutkie.
Podchodzimy do składania i zobaczymy, jak to się będzie miało. Zobaczymy, czy będzie działać. Jedziemy. A więc tak, robaczki, po 2 godzinach pierdolenia, przelutowywania i kombinowania znalazłem przyczynę. Otóż wylutowałem guzik. Co się działo? Do przodu, jak i do tyłu podnosiło cały czas szybę. Przelutowałem to chyba z 20 razy, aż w końcu zjumałem, że w tym miejscu cienko jak włos jest przerwane, więc musiałem zrobić przejście stąd dotąd, czyli channel 2, przejście w to miejsce i uwierzcie, że dopiero to gówno zaczęło chodzić, a przelutowywałem wszystko z 20 razy. Wylutowałem guziczek, bo myślałem, że może guziczek jakiś zwarcie robić coś, bo jak do przodu, jak i do tyłu cały czas podnosił. Więc milion razy, aż w końcu mikroskop, lupa, no i tu się okazuje taki cwańci, że tu jest taki cienki jak włos i on był przerwany. I jego nie było nawet widać. Dopiero pod lawetą. Pod lawetą i znaczy się pod lunetą. <laughs> I dopiero doszłem, co jest grane. Zrobiłem przejście, no i faktycznie okazało się, że tamten skubaniec był dziabnięty, także channel 2 tutaj do środkowego i wreszcie guziczek chodzi. O kurwa, 2 godziny, 3 godziny pierdolenia się, ale działa. No i sedno, sedno i do sedna, a więc działa pojedyncze na dół, działa pojedyncze do góry i działa szybki na dół i szybki do góry. Misja complete, kurwa. Dobra, teraz bierzemy się za... Rwiemy z tyłu laczki i zrobimy ten zjebany system parkingu hamulca ręcznego. I będzie git. I będzie git. Mniodzio. Mniodzio nareperowane. I nie zapominajcie, że pod znaczkiem Land Rovera też jest śruba. Moje robaczki. Działo! Działo! Jest git. A więc tak, bąbelki. Akcja się ma tego typu. Wszystko umyte, ogarnięte. I teraz, nie wiem, minusik jakiś urwany. Więc go będzie trzeba zrobić. Zielony, ładny.
Potem wszystko trzeba ładnie połowijać i zrobić wodoszczelne. Kolejne ładne, zaśniedziałe gniazdo. I teraz, żeby się dostać do tych z tyłu, trzeba ściągnąć zapasówkę, a już jak ściągłem zapasówkę, no to zdemontowałem hoka, bo się wreszcie udało. No i tutaj mamy te trzy kosteczki Tango Milonga. Także będzie to trzeba pięknie ogarnąć. No i myślę, że to będzie na tyle w tym odcinku. Czyli dzień dobry, Kamilek. Także w tym odcinku to będzie wszystko. Czyli nie wiem, trzeci czy już czwarty. O, i w następnym odcinku będziemy to ogarniać, bo tu sporo roboty i wiem, że to już będzie wszystko. Oczywiście zapasóweczka umyta, pięknie. O, ładna, fajna, zacna. Tak jak tutaj ogarnąłem, umyłem czyściusieńko, wsio, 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 wsio. Pięknie, niech się suszy. Tak samo przodek cały pięknie umyty. Te gałeczki będę wymieniał. Idziemy dalej. Tak samo z tej strony wszystko umyte, ogarnięte. Tu już będzie gałeczka wymieniana. Będzie trzeba od zawieszenia kosteczkę poprawić. No i tak samo pięknie wszystko z tej strony też ogarnięte, umyte. I też tu się będzie trzeba pobawić troszeczkę tymi kabelkami i popoprawiać wszystko. No, także to by było na tyle w tym odcinku. Miłego oglądania, trzymajta się, robaczki. Cześć.